Typy osób jedzących jabłka. Ta, co kroi i je prosto z noża. Ta, co obcina skórkę i ją zjada samą. Ta, co nie lubi skórki. Nie. Ta, co musi zrobić na perfekt. Dobra, tutaj przytniemy. Żeby to było ładne. Tutaj może to ukroimy. Dobra, na talerzyczek. Może tutaj jeszcze trochę wyrównamy. O, i na talerzyczku tak pięknie poukładamy. Ta, co się bawi zamiast jeść. Nie mam zębów, nie mam zębów. Ta, co ukroi, położy na talerzyku i dopiero zje. Położymy na talerzyczku. O! Ta, co musi pokroić w kostkę, bo inaczej nie zje. Ble, ale obrzydliwe jabłko. Trzeba go je pokroić w kosteczkę. O, cyk, cyk, cyk. O, i pięknie, teraz można już jeść. Ta, co pokroi, położy na talerzyku, a i tak zje z noża. Dobra. Dobra. Te będą z skórką, te bez, dobra. Dobra. Ta, co gryzie normalnie. Mmm. Pychotka jabłka. I ta, co dla niej jest wszystko obojętne. Jak to pokroić? Nie, może tak? Skórkę pokroić, czy nie? Nie, no dobra. Nie no, jakieś dziwne, jakieś taka twarda. Ale dobra jest w smaku. Dla mnie to jest tak trochę obojętne, ale ja najbardziej lubię bez skórki. A wy którym typem jesteście?